Dzień dobry, dziś są moje urodziny. Jadę po swój prezent urodzinowy. Jest już po 9:00, a ja dalej w kuchni. Ale wyszło ciasto z waromy na parze. Michał tutaj ma produkcję hamburgerową. Co to? Śmierdzę grillem? No masz rację. Dzień dobry, witam Was serdecznie w mojej kuchni. I nie, nie jest to kanał kulinarny, ale dzisiaj chyba od tego zaczniemy, ponieważ jutro mam urodziny i robię takiego urodzinowego grilla dla najbliższych, więc daję się już do gotowania, bo sporo tego zamierzam zrobić. Takich fajnych właśnie grillowych przekąsek, większość będzie z Thermomixa, ale no być może wpadną Wam tutaj jakieś inspiracje. Jako tako tych imprez takich urodzinowych nie robię teraz, albo po co? Ja i tak mi na 30 stanęło, wiecie, ja już się tym tak jakby nie przejmuję, ale z racji tego, że sporo mojej rodziny wyjeżdża zaraz na następny dzień, no to nawet nie ma kiedy się tak spotkać, więc stwierdziłam, że będzie na luzie, na ogródku, grillowo, ale coś pysznego trzeba ugotować, więc byliśmy już na wielkich zakupach. No i teraz zaczynam pichcić. Zrobię marynatę do mięsa i oczywiście już je dzisiaj przygotuję. Będzie w tej marynacie czekać. Będę robić jakieś szaszłyki, będą oczywiście kiełbaski. Michał się zaoferował, że będzie robić swoje takie popisowe burgery, też takie z grilla, będzie też wege, będą jakieś warzywka z grilla. No i chcę upiec fajne pieczywo, chlebki takie ziołowe, masełko ziołowe zrobić, które jest przepyszne i je uwielbiam. To jest jeden z moich ulubionych przepisów z Thermomixa. Będzie fajne ciasto rabarberowe i no, myślę, że wiele innych. I sałatka przepyszna, którą tak rzadko robię i cały czas sobie o niej przypominam, tylko kiedy są jakieś ważne uroczystości. Chyba ostatnio ją robiłam rok temu właśnie na swoje urodziny, też na takiego grilla. I jest to sałatka z wędzonym łososiem, z ziemniakami, z musztardą. No ona jest tak obłędnie pyszna, właśnie tak typowo na grilla, że muszę ją też dzisiaj zrobić. Więc może Wam tutaj coś, wiecie, przypadnie do gustu. O, Jędruś przyszedł tam, chodź Jędruś, pokażesz się tutaj wszystkim, bo teraz Leo jest zamknięty z Michałem, pracują sobie razem, a ja mogę gotować z moim Jędruśkiem, tak? Idziemy? No, no i więc zabieramy się za gotowanie. Najpierw marynata, bo to jest hop siup, raz, dwa, 10 minut i już gotowe. Podobno. Zobaczymy, czy tak będzie. Łyżeczka ziaren pieprzu czarnego.
3 owoce jałowca. Owoce jałowca. Chyba pierwszy raz używam czegoś takiego jak jałowiec. <laughs> Raz, dwa, trzy. Ale to pachnie niesamowicie. Założyć miarkę. To będzie głośno. Uwaga, Jędruś. 5 ząbków czosnku. Ja mam 6 z racji tego, że one są malutkie, a też lubię, bardzo lubię. 80 gram cebuli pokrojonej w ćwiartki. Cebula, cebula, tylko nie płakać. I jeszcze jedna. I spoko. Może być trochę więcej, nic nie szkodzi. No i znowu mieszamy. I już zgarnąć składniki. Jakie to są już zapachy. Więc tutaj przepis macie. Myślę, że wystarczy to po prostu wszystko jakoś dobrze zblendować, to co ja tutaj robię. Zobaczymy, czy to będzie jakoś podgrzewane. Założyć miarkę znowu, czy jeszcze bardziej będziemy? Tak, jeszcze to trzeba zmielić. Znowu zgarnąć. Papryka słodka. Papryka słodka. Jedna czubata łyżka. Czubata łyżeczka słodkiej. Teraz jedna łyżka papryki ostrej, mielonej. Czubata łyżeczka ostrej papryki. 2 łyżeczki soli. Jedną łyżkę oregano. Łyżeczkę oregano. Co tutaj jeszcze mamy? Bazylia suszona. Dobrze, że wszystko mam pod ręką. Bazylia suszona, też jedna łyżeczka. No, zazwyczaj takie rzeczy jednak mamy w domu. Tymianek suszony.
Tymianek suszony, też jedna łyżeczka tymianku, łyżeczka. Musztarda Dijon, 60 gram keczupu. I mieszamy 15 sekund. I już. Zakończ. Tak się ona prezentuje, więc teraz ją sobie wyłożę do jakiegoś słoiczka, do jakiegoś pojemnika i przygotuję mięso. Mięsko wygląda tak, jest to kurczak w tej marynacie. Owinęłam tutaj wszystko folią, żeby włożyć do lodówki i już sobie przygotowałam warzywka do tych szaszłyków. Więc potem wystarczy nabić na grilla i będzie ok. Więc jedna sprawa przygotowana, a teraz się zastanawiam, co dalej. Masło czosnkowo-ziołowe. To naprawdę jest proste do zrobienia, 5 minutek i będzie. A im dłużej będzie leżeć, tym bardziej się, wiecie, tak będzie przeżerać, więc te dwa przepisy teraz robię i chyba Wam pokażę już, jak to wygląda na sam koniec. To jest takich prawdziwych ziół, wszystko kupiłam świeże, naturalne i będzie naprawdę do bułeczek, do pieczywa, najlepsze. 40 minut później i mam już kolejne dwie pyszności. To masło ziołowo-czosnkowe jest absolutnie przepyszne i włożyłam sobie do takiego pojemniczka na masło. Jest taki właśnie nożyk do nabierania. I ten chlebek ziołowy dzisiaj mi jakoś tak nie wyszedł. <laughs> Nie jest to taki fajny kształt, jak zawsze mi wychodzi. No ale cóż, no jest to do zjedzenia. Na pewno jest smaczny wciąż, jest naprawdę przepyszny. Jest do odrywania, jest ogródkowy, więc wiecie, myślę, że kształt to tutaj ma akurat najmniejsze znaczenie. Ogólnie to takie fale miały powychodzić. O, co Jędrola? Proszę zobaczyć. No, więc to już mam, to już jest bardzo dużo, bo generalnie dorzucimy mięso na grill i już można się częstować. Więc pychota rzeczy. Jutro chyba bułeczki upiekę i dzisiaj wieczorem jeszcze zrobię ciasto rabarbarowe. A teraz robię sałatkę z młodymi ziemniakami i wędzonym łososiem. I teraz generalnie sobie gotuję ziemniaki, jajka i groszek zielony. Później kwestia zrobienia sosu, więc też myślę, że możecie bez Thermomixa coś takiego sobie zrobić. Halo, kto się tak tuli do mnie? Ciepły jest piekarnik, ciepły.
Moje ty kochanie. A Leo jest w sypialni z Michałem. Więc tak się dzielimy. Teraz czas Jędrusia na wąchanie całego mieszkanka. Zapachów Leo. Ale jak widzicie, jest naprawdę wychillowany, zrelaksowany. Dobrze nam idzie. Małe kroczki. Wszystko zgodnie z planem póki co. Zobaczymy, jak będzie dalej. Nie, Jędruśku? Moje skarby. Tu mamy wstępne zmywanie, jak to Michał określił. <laughs> Sałatka jest zrobiona i to jest tak pyszna sałatka. Zrobiłam dwie porcje, żeby starczyło dla wszystkich. Po prostu ugotowane ziemniaki, ugotowane jajka, ogórki kiszone. Co tu jeszcze mamy?
Leo powiedział, że już jest umyte prawie.
Jest umyte, no, z chlebka.
Pimpuś.
Co tu jeszcze mamy? Ogórek zielony. Nie ogórek zielony, tylko no, groszek zielony na parze zrobiony. Łosoś wędzony, no i sos, oczywiście dużo koperku, szczypiorku i sos z musztardy. Łyżeczka musztardy, łyżeczka musztardy francuskiej, troszkę oliwy z oliwek, oczywiście sól i pieprz i to wszystko wymieszane i to jest tak absolutnie pyszne, no idealne na grilla. Czy już jest umyte? Jeszcze nie.
Leo!
Także on ci pomaga.
Podoba.
Krótka przerwa w gotowaniu. Jadę po swój prezent urodzinowy. Idziemy do Media Expert. Uznałam, że niczego w sumie nie potrzebuję, ale nowa, fajna kamera do kręcenia przyda się zawsze. Więc to jest mój prezent. Ależ mnie cieszy ten zakup. Wszyscy pytali, wszyscy z rodziny pytali, co mi kupić. Ja stwierdziłam, że niczego nie potrzebuję oprócz świętego spokoju, relaksu i tak dalej. Ale w sumie to chociażby patrząc na te filmy z giełdy staroci, ciężko jest mi tak vlogować, wiecie, większym aparatem, jeszcze grzebać. Na początku myślałam o Ray-Banach z aparatem, żeby nagrywać to, co widzę, ale okazało się, że jest to utrudnione, trzeba je sprowadzić ze Stanów, bo jeszcze nie ma ich w Polsce, czy Stanów w ogóle z zagranicy. Z tym oprogramowaniem może być problem na iPhone'a i tam chyba jakiś krótki czas się nagrywa, więc może kiedyś. No i tak stwierdziłam, że GoPro to jest coś, co ogólnie się przyda i przyda nam się, jak na jakieś wakacje pojedziemy. I jest na tyle mała i lekka, że mogę ją jakoś przymocować, albo ogólnie nie zajmuje ona na tyle miejsca, plus stabilizacja jest taka super, że to vlogowanie właśnie chociażby z tych giełd staroci będzie dla mnie dużo, dużo łatwiejsze. To jest moje narzędzie pracy i no, cieszę się, że na urodziny sobie takie kupiłam. Nie żadna torebka i tak dalej, tylko coś do pracy.
I jest to GoPro 12, czyli chyba obecnie najnowsza. I to jest zestaw dla twórcy. Jak widzicie, już ma taki fajny statyw, mikrofon i oświetlenie. Jeszcze dodatkowo kupiłam sobie taką ładowarkę na 3 baterie, bo pomimo ceny w ogóle za to cacko, to tutaj jest akumulatorek, ale nie ma ładowarki do niego, więc i tak jeszcze musiałam dokupić. A że była teraz promocja, to co tam zaszalałam. Cieszę się na maksa. No, tu mi się nawet ostrość zgubiła w tym starym aparacie, bo stwierdził, że Andrzej stary, nie stary, bo stwierdził, że no oburzające, że tutaj próbuję go chociaż na chwilę zamienić, nie? No, będzie nowa jakość, słuchajcie. Fajne rzeczy będą. A jak nam się uda na jakieś wakajki jeszcze polecieć, gdzie będziemy nurkować, to wyobrażacie sobie, co to będzie za jakość nagrania w porównaniu z tym, co było teraz. No to ja jestem szczęśliwa. Teraz będę sobie pewnie odpalać go, może jutro na spokojnie, albo pojutrze będę testować, żeby już na giełdę staroci, która jest za kilka dni, była gotowa i żebym mogła ją zabrać i nagrywać. A teraz zrobię nam coś do jedzenia, bo w sumie nie jedliśmy w ogóle obiadu, więc coś na szybko upichcę, już bez <laughs> użycia Thermomixa, tylko tak po prostu coś wrzucę na patelnię, zjemy sobie i jeszcze dzisiaj upiekę ciasto. Już naprawdę jestem zmęczona, pomimo tego, że Thermomix robi większość za mnie, to przy tym moim teraz osłabieniu takim, to stanie na nogach przez połowę dnia tutaj w kuchni, no to już mi tak daje się we znaki. Ale jak zjem, to pewnie nabiorę sił i jeszcze jedno ciasto machnę. A co?
Kiedy jest dużo adrenaliny, a tak żeby to schodziło.
Oglądam Zuzię na Make Up Bella.
Zawsze ból plastyki, ale mam nadzieję, że po tych strzykach będzie lepiej.
No i zrobiłam takiego kurczaczka w sosie teriyaki i sweet chili ze świeżym groszkiem, młodym groszkiem, no i reszta tego.
Człowiek chciałby pomóc.
Takie bardzo szybkie danie. Jest już po 9:00, a ja dalej w kuchni. Jeszcze ciasto rabarbarowe, a jutro jeszcze kilka rzeczy, ale to już Michał mi pomoże jutro. Teraz tutaj spod spódnicy wylazł Jędruś. Pomaga mi. Chłopaki są na krótkim spacerze. Wieczorne siku i te sprawy, wiecie. Padam, po prostu padam. Nie wiem, czy doczekam północy. Nie mam pojęcia. Michał mówi, wytrzymaj. A ja najchętniej już bym się położyła i poszła spać. A jeszcze tyle roboty.
Wiecie, która jest? Za 20 minut będzie 11. Ale kto to tutaj przyszedł? <laughs> Wyciągam ciasto. Koniec roboty na dzisiaj. Koniec. Takie ślimaczki rabarbarowe. Jutro zrobię polewę. Dzisiaj już jest taki czas, że trzeba się zbierać do spania. Dobranoc. Dzień dobry, dziś są moje urodziny. <laughs> A ja już o poranku gotowa w sportowych ciuchach, bo Leo trzeba zabrać na tresurę. Teraz wypuszczam Jędruśka, bo Leo dzisiaj pojedzie do mamy Michała, więc Jędruś nareszcie będzie mieć wolność. A dlaczego tresura? No z prostych powodów, żeby się bardziej słuchał. No i niestety Leo jest agresywny w stosunku do niektórych psów. Nie suczek, tylko psów. I to też trzeba uregulować, bo wtedy szaleje i szarpie na spacerze. A tak jak mówiłam, ja nie mam za bardzo siły, więc będzie mieć szkolenie. <laughs> I my też. No bo jakby nie było, też się muszę nauczyć kilku rzeczy, jakichś fajnych komend razem wypracować, żeby po prostu słuchał się bardziej, bo jest przekochany, ale na zewnątrz wiele rzeczy się może dziać. Nie nagrywałam wam nic, bo bardzo intensywnie rozmawialiśmy i ćwiczyliśmy, ale no, mamy niezłe zadanie domowe, więc będziemy od teraz ćwiczyć, budować motywację. Tam teraz się czyści Leo i już wracamy, także bardzo, bardzo potrzebne spotkanie. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie super. Walczę dalej, piekę, gotuję, robię. Teraz się akurat myję Thermomix. Piekę ciasto czekoladowe na Varomie. Nie mam pojęcia, czy to wyjdzie w ogóle w tej formie, ale to będzie moje drugie ciasto, więc wiecie, tak jakby próbuję po prostu. I wypiekłam teraz bułeczki Bułeczki, no takie mniejsze zrobiłam, z racji tego, że no chcę więcej osób wykarmić. To są te bułeczki oregano. One są przepyszne, idealne do tego masełka ziołowego. Ale wyszło ciasto z waromy na parze czekoladowe i użyłam takiej pięknej formy silikonowej, przez co no takie serduszka tutaj wyszły. Jeszcze polewa czekoladowa. Muszę to wszystko oblać, jak tylko się troszeczkę wystudzi i mamy to. Udało się, no na pewno jest smaczne, ładnie wygląda, więc to już jest sukces. Będzie jadalne. Jak na ogródkowe, no to bardzo ładne ciasto, jakby nie było. Dobrze, jest, teraz będzie schnąć i tak z tym pojadę. Natomiast za jakieś 7-10 minut wychodzimy. Muszę jeszcze błyskawicznie zrobić lemoniadę cytrynową i to będzie już wszystko. Do tej podstawowej, szybkiej lemoniady z cytryny z Thermomixa dodamy po prostu dużo wody, świeżej mięty, jeszcze cytryny i będziemy mieć taką fajną wodę z lemoniadą, coś takiego, więc no to jest taka podstawa.
Zmienimy. To daj tu życzeniu.
Michał tutaj ma produkcję hamburgerową. Proszę cię, ale tutaj obsługujesz tych moich gości, naszych gości.
Niech spróbuję coś złego <laughs> powiedzieć.
<laughs> Burgery niczym po prostu w najlepszej burgerowni. Także tu tata przy grillu obraca mięsko. O, idzie, idzie, proszę. Proszę. I już w domku. Co to? Śmierdzę grillem? No masz rację. Jestem w bluzie. <laughs> Jestem ugrillowana. Więc teraz z Michałem troszeczkę oczywiście posprzątamy, ogarniemy i będziemy odpoczywać. Czyli pewnie padniemy, bo naprawdę dzień był bardzo intensywny, ale wspaniały. Więc tak naprawdę swojsko rodzinnie posiedzieliśmy na ogródku działkowym, zrobiliśmy grilla, uśmialiśmy się i to są idealne urodziny, naprawdę. Ale czas już odpocząć. Zostało nam sporo jedzenia, więc jakoś to muszę rozplanować na najbliższe dni, co jeszcze z tego zrobię, jak przerobię i tak dalej. No i oczywiście dzisiaj jesteśmy bez Leo, więc będziemy głaskać Jędrusia. Ja wiem, że ja śmierdzę, wiem. No, dobra. Będziemy nadrabiać głaskanko. Dzięki za oglądanie i dziękuję za wszystkie, wszystkie życzenia, bo pewnie będziecie pisać życzenia w komentarzach, więc bardzo Wam dziękuję. Na wszystkie pewnie nie jestem w stanie odpowiedzieć, więc dziękuję za nie z całego serca. Wszystkie kciuki, wszystkie życzenia zdrowia na pewno się przydadzą, więc dziękuję za nie serdecznie. No i widzimy się niedługo w kolejnym vlogu. Pa!